Dobrze.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem dzisiaj na Zamościu w Świątyni Urody u pani Eweliny Paciorkowskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Ewelina obchodzi w tym roku piętnastolecie swojej firmy. Jak do tego doszło, jakby zapytał Zenek Martyniuk.
Dokładnie. Jak do tego, jakie były początki?
Jakie były początki?
No generalnie, jeżeli chodzi o moją drogę zawodową, no to gdzieś tam y, zboczyłam, bo ja z wykształcenia jestem technikiem technologii odzieży, ale ta miłość do kosmetologii urodziła mi się gdzieś w międzyczasie, jak zaczęłam tam sobie dubać z paznokciami, że tak powiem. No i po przepracowaniu później trzech lat w Poznaniu podjęłam taką dość odważną na tamte lata decyzję, że otworzę swoje. No i tak po półrocznej walce, no udało się. czwartego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku no powstała ta moja świątynia urody.
Z tego co pamiętam, to pierwszy lokal był na Myśliwskiej, tak? To był pierwszy?
Tak, tak, tak. Tam był pierwszy lokal, tam byliśmy przez siedem lat.
Pierwszy.
Później w międzyczasie budowaliśmy tutaj właśnie to miejsce, to na Świerkowej ten dom i z myślą o większym miejscu. Tam już było troszkę mało przestrzeni, także jeżeli się rozwijałam, miałam więcej pracowników, no, no brakowało nam po prostu tego miejsca.
Mhm.
No i też wiadomo, że no, no człowiek chce jakiś prestiż mieć, także no ten gabinet musi być wtedy duży.
Mhm. W tej chwili jest Pani na Świerkowej yy, i cały gabinet składa się z kilku pomieszczeń, tak?
Tak, tak, tak. Mamy gabinet zabiegowy, mamy główny gabinet, w którym są wykonywane manikiry, też mamy fryzjerkę, też mamy gabinet podologiczny, także no jest kilka gabinetów specjalistycznych, w których można tam skorzystać z usług.
Jest Pani już też podologiem.
Tak, tak, też, też, też.
Skończyła Pani.
Choć ostatnio bardziej tutaj się kierunkuję w medycynę estetyczną i makijaż permanentny.
Czyli można powiedzieć, że cały czas Pani się rozwija.
Cały czas, cały czas.
Cały czas coś uczy się. Nie widzę tylko tak jak w innych fir- firmach jakichś certyfikatów i dyplomów na ścianie.
No, bo mam po prostu ich tyle, że nie wiem, czy by się zmieściły. Aczkolwiek ja uważam, że no chyba moje umiejętności świadczą o tym, no i ilość klientów, które mam przez tyle lat, no bo jakby nie było piętnaście lat, mam bez przerwy tych klientów, no to chyba to świadczy o moich umiejętnościach, o rozwoju.
Mhm. Mhm.
Mam bardzo dużo klientów, które rzeczywiście te piętnaście lat ze mną są i wiedzą, że zaczynałam od paznokci i drobnych zabiegów kosmetycznych, a teraz już ten szereg usług się powiększył, nie?
Mhm. Mhm. Y, Jeśli chodzi o samą firmę, to były trudności w, ty, w tej, w tej drodze do tego, co jest w tej chwili? Jakby Pani miała oceniać te dawne czasy i te dzisiejsze?
No były, no bo tak naprawdę po otwarciu gabinetu, no to ja miałam pusty portfel. Ja pamiętam, że miałam tak naprawdę pięćset złotych Po, po zapłaceniu wszystkich kosztów, po remoncie, bo ja lokal przejęłam tak naprawdę pusty.
Mhm.
Zapraszam na moją stronę facebookową, tam jest taki krótki filmik, widać, że naprawdę tam nie było nic.
Mhm.
Wymyśliłam sobie gabinet ze stylem, miałam bardzo takim stylu troszkę egipskim, z, ze starymi meblami, więc to wszystko kosztowało. Więc jak zapłaciłam te wszystkie koszty, no to portfel miałam pusty, więc teraz zaczynać od zera, gdzie jeszcze te usługi kosmetyczne nie były tak popularne, bo teraz na każdym rogu można spotkać gabinet kosmetyczny, podologiczny, medycyny estetycznej, od wyboru do koloru i też klientów jest dużo, więc to było też ciężkie, ale powoli, powolutku składałam, składałam i tych klientów się nazbierało, także bardzo się cieszę.
Mhm. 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 Mhm.
No też nie było mediów społecznościowych, gdzie człowiek mógłby się rozreklamować, jakieś tam miałam drobne ulotki, no i przede wszystkim co?
Mhm. No właśnie.
Poczta pantoflowa, klientki sobie przekazywały i tak do mnie trafiały, nie?
Mhm. Mhm. No właśnie, ale to, że się gabinet rozwija, to świadczy o tym, że jednak z- klienci są zadowoleni, z tych, klientki przeważnie są zadowolone z tych usług. Y, Mężczyźni też chodzą często?
Tak, jak najbardziej, bardzo często na zabiegi twarzy oraz często na podologię, bo, bo też różne tam rzeczy się dzieją.
Mhm.
No, jak, jakby nie było, tutaj w okolicy mamy zakłady pracy, gdzie obuwie nie sprzyja do tego, żeby, żeby mieć zdrowe stopy i też bardzo często korzystają z usług podologicznych.
Mhm. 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 Proszę mi powiedzieć, gdyby Pani miała przedstawić nam taką najpiękniejszą chwilę w tych piętnastu latach, to, to co by to było? To taka, powiedzmy, przełomowa chwila.
Ciężko jest mi powiedzieć, bo ich jest dużo. Na pewno po pierwszym, po pierwszym roku mojej działalności otrzymałam nagrodę właśnie z wyboru klientów, którą mi wręczał w Warszawie Krzysztof Ibisz.
Na przykład przeprowadzenie się, czy... Mhm. Super.
Więc no to był chyba pierwszy taki, takiego miałam powera do działania, że wtedy sobie zbierałam na te szkolenia i żeby no znowu się rozwijać, no bo fajnie, bo klientki mnie doceniły.
Mhm.
Druga rzeczywiście może też ta przeprowadzka, bo miałam też taki z tyłu głowy, że no tu już będę miała naprawdę komfort pracy, nie będziemy na siebie wchodzić, bo wtedy byłyśmy w cztery dziewczyny. No i był malutki ten gabinecik, a tu każdy gabinet osobno i dziewczyny swoje zaplecze i, i no, taka, takie prywatność, bo ja też lubię tą prywatność mieć z klientami, też lubię mieć taką swobodę, ja nie lubię takiej sztywności, zresztą no, klientki przychodzące czy klienci do mnie, no wiedzą, że u mnie nie ma tutaj on e, tylko my zawsze się, u nas jest zawsze wesoło, u nas jest zawsze zabawnie, także no <laughs> bardzo się cieszę, tak.
Mhm. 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 Potwierdzam. Potwierdzam z punktu widzenia również klientki, e, ale proszę mi powiedzieć, ile w tej chwili osób pracuje?
<laughs> Obecnie mamy dwie dziewczyny zatrudnione, także jesteśmy w trójeczkę. Bardzo fajne dziewczyny, do których oczywiście bardzo zapraszam. No przecudowne dziewczyny, młode, też charyzmatyczne, z fachem w ręku.
A proszę mi powiedzieć, przez te piętnaście lat trochę tych osób się przewinęło, pracowników, tak?
Tak, tak, tak. No było, było.
Są takie, które mają własne już w tej chwili gabinety?
Tak, jak najbardziej. I to do, bardzo dobrze prosperujące.
Czyli można powiedzieć, że mistrz wychował lepszych od siebie następców, czyli prawdziwy mistrz.
No, można tak powiedzieć. <laughs>
Rozumiem, że nie czuje Pani zazdrości z tego powodu, wręcz odwrotnie.
Absolutnie, absolutnie, absolutnie. Ja się cieszę, bo wiem, że to jest y, y, też y, moja szkoła. No i też nawet te złe doświadczenia, które gdzieś tam są, na przyszłość nas czegoś uczą, nie?
Mhm.
Także tak i mnie, tak i pewnie je.
Mhm.
Ale jakąś podstawę u mnie sobie wypracowały, więc teraz mają super gabinety, czego im też gratuluję i je serdecznie pozdrawiam.
No na pewno, skoro, skoro tak, skoro się zdecydowały. Oczywiście, bardzo się cieszę. Y, Ale wracając do tego gabinetu, przeprowadziła się Pani do gabinetu w domu. Czy to w jakiś sposób nie zaburza y, tej granicy między życiem prywatnym a, a, a życiem zawodowym?
No.
Czy bierze Pani pracę do domu i odwrotnie, dom do pracy?
Oczywiście, no prowadząc swoją działalność nie idzie tej pracy nie przynieść do domu. Ja wracam często do domu wieczorem, no i odpisuję na wiadomości, przygotowuję się na przykład do następnych zabiegów, bo to też tak nie jest. Jeżeli wykonuję już medycynę estetyczną, no to czy tam podologię, często sprawdzam sobie w kartach czy, czy w telefonie przebieg, że tak powiem, leczenia różnych schorzeń i jak, w jakiś sposób się przygotowuję.
Mhm. Mhm.
No i oczywiście co jest związane ze zwykłą działalnością gospodarczą, no trzeba papierki, nie?
No właśnie, ogarnąć.
Gdzieś tam ogarnąć. No a i czasem też po godzinach klientki przyjmę, no nie ma u mnie czegoś takiego, że, że odmówię.
Myślę, że to...
No klientki wiedzą, że ja tutaj mieszkam, nie?
Mhm.
Więc ciężko jest to od, oddzielić, ale nie jest to dla mnie jakieś uciążliwe, bo ja kocham moją pracę.
Mhm. No i to widać. Y, Powiem tak, bardzo często y, zdarza się tak, że trzeba coś szybko zrobić nagle i mimo wszystko, że tych gabinetów jest tyle we Wronkach, to bardzo trudno jest wcisnąć się w jakiś termin, tak?
Dziękuję. Mhm.
Wiem, że u Pani jest, jest podobnie, czyli, czyli no kręci się wszystko. Kręci się jak, jak może.
Kręci się jak najbardziej.
A proszę mi powiedzieć w takim razie, y, bo to piętnaście lat, myślę, że do setki by Pani chciała dociągnąć. Jakie plany na tą najbliższą przyszłość?
Na pewno plany rozwojowe. Chcę by przejść też, no rok się dopiero zaczął, więc już planuję sobie na kolejne miesiące jakieś yy, szkolenia. Też chciałabym nową jakąś aparaturę zakupić yy, tutaj, bo no, na rynku się pojawia teraz mnóstwo, bo to jest taki, yy, kosmetologia to jest yy, tak szeroki tak szeroka dziedzina, że no, no trzeba się rozwijać.
Mhm. Mhm.
Niedługo już są targi, więc się na nie wybieram, zobaczymy, może coś tam mi wpadnie oko, więc na pewno jakiś nowy sprzęt będzie zakupiony, jakiś nowy zabieg, także zapraszam.
Rozumiem, że o wszystkim możemy przeczytać na Facebooku, który, który systematycznie jest prowadzony, bardzo ładnie zresztą.
Tak, jak najbardziej. Tak, tak, jak najbardziej. Dziękuję.
Pojawiają się na nim filmiki, także ze wszystkim zapraszamy i, i macie również zapisy przez Booksy, tak?
<laughs> Tak. Staramy się. Tak, tak, przez Booksy, yy, tak, komfortowe dla większości, bo yy, no też mamy taką zasadę, że jeżeli obsługujemy klienta, no niestety tego telefonu nie odbieramy, odbieramy go w wolnej chwili.
To też bardzo ułatwia. Mhm. Mhm.
No ale jeżeli nie odbierzemy, klientka ma tą aplikację, więc łatwo może sprawdzić, kiedy jest najbliższy wolny termin i sobie go zarezerwować.
Mhm.
Także to też jest bardzo wygodne, no idziemy, że tak powiem, z duchem czasu.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj jesteśmy bardziej online, <laughs> więc to jest też takie, myślę, fajne.
No dokładnie. A teraz skojarzyło mi się jeszcze jedna rzecz, bo tutaj yy, nie ukrywam, że paznokcie to właśnie tutaj, o proszę, tak. <laughs> Natomiast yy, proszę mi powiedzieć, zakres wiekowy tych klientek jest bardzo różny, tak? Bo, bo ja tutaj spotykałam, yy, no myślę, że, że bardzo źle, że pomyślałam, że, że w tym wieku jeszcze się chodzi do, <laughs> do kosmetyczki.
Bardzo, bardzo.
Ale punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, także mnie się coraz mocniej przesuwa.
Tak, tak.
Ale rzeczywiście macie te klientki w bardzo różnym wieku, tak?
Tak, tak. Od nastolatek po naprawdę bardzo dojrzałe panie.
Można?
No najstarszą chyba mamy osiemdziesiąt siedem lat.
Mhm.
Także to już naprawdę wiek jest, ale chodzi, chodzi też i pielęgnuje twarz i stopy, które też są bardzo ważne, bo, bo w pewnym momencie klientki dochodzą do tego, że, że te stopy jednak noszą nasze całe ciało i też trzeba o nie dbać, nie?
Mhm. Tak, tak. Mhm. No właśnie. Pani Ewelino, bardzo dziękuję. Życzę Pani przynajmniej, już się zapraszam za pięć lat na tą dwudziestkę, tak?
Ja również. <laughs> Oczywiście, jesteś zawsze mile widziana.
Także bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Rzeczywiście y, przyznam, że atmosfera jest tutaj y, super. Mnie się tu bardzo, bardzo dobrze y, y, współpracuje z Wami, tak? Staram się przynajmniej współpracować z, z dziewczynami. Dziewczyny są sympatyczne, także zapraszam. Pani Ewelina Paciorkowska, Świątynia Urody, ulica Świerkowa, ile?
Dwa.
Świerkowa dwa, bliziutko. Nawet już się pojawił na skrzyżowaniu y, taki witacz, tak, potykacz, który kieruje w odpowiednią stronę, także trudno nie trafić.
Potykasz, tak, tak, tak. Tak, także zapraszam wszystkich.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.